Jest taka słynna wymiana zdań między Winstonem Churchillem a Lady Astor. To była pierwsza dama chyba w Izbie Gmin. No i nie jest tajemnicą, że politycy się nie lubili i ona powiedziała do Churchilla: gdybym była twoją żoną, wrzuciłabym ci truciznę do kawy. A Winston Churchill co odpowiedział?
On powiedział, że wypiłbym z ochotą, wypiłbym do dna.
<laughs> Czyli wszystko jasne. Gościem BUKBUK Historia jest dzisiaj Winston Churchill, nie, przepraszam, Marek Rybarczyk, znawca Churchilla, znawca kultury brytyjskiej, historii, dziennikarz Newsweeka, Gazety Wyborczej, Focusa i autor fenomenalnej książki Wszystkie szaleństwa Anglików.
No, bardzo mi miło.
Czy to jest twoja ulubiona wymiana zdań z terenu wysp?
Tak, to chyba jedna z takich pokazująca dystans, złośliwość, umiejętność takiej reakcji z przekąsem, cynizmu brytyjskiego, który uwielbiam. Tak, to jest bardzo, bardzo fajna wymiana zdań. Jest bardzo, bardzo wiele innych momentów, złośliwych powiedzeń, od których roi się w książkach o Wielkiej Brytanii. Także ta książka, taka była jej pierwsza warstwa, żeby czytając to można było no, rozkoszować się takimi różnymi rzeczami, które znamy, może nie do końca.
No właśnie, przecież twoja książka to jest w zasadzie leksykon fenomenalnych postaci, świrów, wariatów, ekscentryków. Stawiasz bardzo ciekawą, nowatorską tezę, że Imperium Brytyjskie zbudowali wariaci.
Znaczy tak, no trzeba było być wariatem, żeby wsiąść na okręt i gdzieś płynąć nie wiadomo gdzie i bytować w warunkach, które przy ówczesnym stanie medycyny oznaczały życie parę miesięcy. Tak naprawdę urzędnicy brytyjscy w Indiach, tacy przeciętni, którzy nie byli w jakiś sposób w jakichś cudownych luksusach nie żyli albo nie mieli bardzo dużo szczęścia, bo to pewnie od tego zależało tak naprawdę, żyli po parę miesięcy ich żony. Są wielkie cmentarze w Indiach brytyjskie, kolonialne, rozpadające się już w tej chwili, gdzie są tysiące, tysiące grobów ludzi, którzy umierali parę miesięcy po przyjeździe.
No,
Trzeba było być świrem, żeby podbijać cały świat.
no a chciwcem.
Trzeba było być chciwcem też.
Aleksander Macedoński chciwcem być może był, ale świrem już nie. Dlaczego oni to mają? Naród, który no, zmieścił się na tej małej wyspie, opanował w zasadzie cały glob. Co zbudowało tą kulturę ekscentryzmu?
Znaczy to bardzo trudne pytanie. Znaczy przede wszystkim spowodowało to prawdopodobnie odejście od katolicyzmu. Trzeba to sobie powiedzieć wprost, że Pierwszym Brexitem brytyjskim.
Mhm.
Ja nigdy tego tak jakoś nie mówiłem, ale to chyba tak jest, że pierwszym Brexitem brytyjskim było zerwanie przez Henryka VIII z papiestwem, z Kościołem katolickim. Uwolnienie się od kajdanów Kościoła katolickiego, które reszta Europy nosiła, czy nosi, <laughs> było bardzo, bardzo ożywcze dla brytyjskiego ducha. Najpierw zaowocowało wojnami religijnymi, wycinaniem się wzajemnym, nienawiścią.
Szybko załatwili ten problem.
Załatwili ten problem i potem jak gdyby byli trochę wolni, znaczy byli wolni, ponieważ Kościół anglikański gdzieś w połowie drogi pomiędzy Kościołem katolickim a protestantyzmem miał mało wad jednej religii i mało wad drugiej religii. Był jakoś tak liberalnie, znaczy konsumował to, że ludzie chcą być wolni, że trzeba szanować drugiego. Zresztą wojny religijne ich nauczyły tego, że taka skrajna nienawiść, takie podzielenie na Tutsi i Hutu, takie jak jest w Polsce w tej chwili politycznie, ono nie sprzyja absolutnie rozwojowi, bo jak gdyby ludzie przestają myśleć, to raz, myślą tylko metodą plemienną, a po drugie przestają się szanować wzajemnie, a od braku szacunku dla wolności drugiej osoby zaczyna się tak naprawdę, naprawdę robić źle, bo wtedy stajemy.
Nie sprzyja rozwojowi. I druga teza, że z nudów wysoki sądzie, to wszystko z nudów wysoki. Arystokracja angielska, nudząc się, zaczęła wymyślać nowy świat, nowe pomysły, wynalazki. Przecież ilość wynalazki, ty piszesz te statystyki szokujące, że 55% wynalazków wprowadzonych do użytku w XIX wieku są autorstwem właśnie tych świrów.
Tak, są takie statystyki. Tak, to znaczy Anglicy wymyślili nam współczesny świat i nie ma co do tego wątpliwości, czy to będzie 25%, jak mówią niektóre badania, czy 55%. Jest to ogromna liczba wynalazków, z których korzystamy do tej pory. Jakoś tam oczywiście można się kłócić, bo świat jest długi i szeroki. Pewne rzeczy były gdzieś tam wynajdowane niezależnie od Anglików dużo wcześniej.
Ale proszę cię, nie rób tego, nie zabieraj Polakom enigmy.
Ale na Nie, nie, Enigmy nie zabieram, natomiast prawda jest taka, że na nic zdałyby się polskie wysiłki, jeśli chodzi o Enigmę, przynajmniej o tę maszynę, którą dostali przez Francję Anglicy, zresztą korzystając z niesłychanego fortelu, mało kto o tym wie, że Enigma została wykradziona przez Brytyjczyków w Paryżu przez agenta ówczesnego MI6, to się wtedy tak nie nazywało, taki pierwowzór Jamesa Bonda, który był niesłychanym wariatem, niesłychanym ekscentrykiem, jeździł po Paryżu Rolls Royce'em, palił cygara, uganiał się za kobietami oczywiście. I on wpadł na genialny pomysł, żeby poprosić Polaków i Francuzów takich skierować, żeby włożyli Enigmę do takiego sejfu, który z jednej strony był starannie zamykany, tylko był jeden problem, miał z drugiej strony drugie drzwiczki.
<laughs> Można było rozmawiać.
Spokojnie, spokojnie wyjął tę Enigmę i wywiózł ją do Londynu, ale tam jak gdyby to, że Churchill był ekscentrykiem i to, że Churchill był człowiekiem, który rozumiał, że otaczanie się potakiewiczami no nie służy niczemu, dlatego że wtedy zostaje sam premier albo zostaje sam prezes i w końcu na jego geniusz jesteśmy znani, a nikt tak do końca nie jest geniuszem, nawet premier i nawet prezes nie jest do końca geniuszem.
Nie skutkuje.
W związku z tym trzeba się otaczać mądrymi ludźmi, ludźmi niekonwencjonalnymi, ludźmi, którzy podrzucają fajne pomysły. I taki był właśnie Churchill i dzięki temu zaakceptował Turinga, który był tak naprawdę półwariatem, był autystyczny, był, co na ówczesne czasy było jak gdyby kryminalny homoseksualistą, o czym zapewne służby mogły podejrzewać bardzo wcześnie. I wielu innych ludzi, którzy pracowali przy Enigmie, to byli ludzie, których normalny człowiek nie zatrudniłby do biura. Ich zatrudniano do supertajnej jednostki, o której długo, długo po wojnie no, tak naprawdę się nie mówiło. Jeśli Churchill jechał do pubu spotkać się z projektantem okrętu, który był tak naprawdę kawałem lodu i miałby lotniskowcem, który był niezniszczalny dla torped niemieckich, to świadczy o tym, że Brytyjczycy tak naprawdę robili wielką karierę w świecie i robią ją dalej dzięki swojej niekonwencjonalności, dzięki temu, że pod koniec XVIII wieku, czy właściwie w XVIII wieku, nauczyli się być wolni. Wtedy, kiedy cała Europa zastanawiała się jak gdyby, który król jest mocniejszy, który ma więcej armat, Brytyjczycy robili karykatury króla, karykatury dworu, karykatury polityczne, wydawali gazety, takie, których publikacja tych karykatur, gdybyśmy ucięli głowę którejś z karykatur królewskich ówczesnych i wsadzili na przykład głowę Kaczyńskiego, czy głowę któregoś z wodzów PO, to mielibyśmy taki rezultat, że mielibyśmy natychmiast proces, który byśmy przegrali w cuglach, dlatego że to były karykatury kompletnie obrzydliwe. Natomiast wtedy nikt jak gdyby procesów z tego powodu wielkich nie robił, nie rozdzierał szat, ponieważ rodziła się wolność, rodziła się klasa średnia, rodziła się chęć podboju świata. Ona się rodziła z tego, że z liberalizmu gospodarczego, też z liberalizmu państwa, które wtedy powstało. To jest wielki fenomen, że mówi się o tym, że demokracja brytyjska sięga. Nie, tak naprawdę to nazwijmy rzecz po imieniu, to nie chodzi o demokrację tylko. To chodzi o liberalizm. Chodzi o to, że nie ma despotii, że nie ma rządów jednostki, że nie ma, że jak gdyby jest szacunek dla inności. I ten szacunek dla inności przerodził się w szacunek dla właśnie ekscentryzmu. Jerzy III, król szalony, jak gdyby, no, trzeba powiedzieć, że cały naród, bo wtedy to gazety czytało kilkadziesiąt tysięcy osób, ale ci ludzie, którzy je czytali, ich rodziny, gdzieś tam wiedzieli z plotek i z krótkich artykulików, że król jest szalony. I wtedy narodziło się w Brytyjczykach takie poczucie, że, czy w Anglikach tak naprawdę, bo to jest naród dominujący, stąd ja mówię o Anglikach, bo mówi się o tym, że marzeniem każdego Szkota jest trafić szeroką, dobrze wybrukowaną drogą do Anglii. Walijczycy to tak naprawdę tacy trochę inni Anglicy. Także mówienie o Anglikach jest krótsze, ładniejsze, pokazuje, kto tu dominuje, kto tu tak naprawdę rządzi liczebnie i kulturowo i tak dalej. Znaczy chodzi o to tak, że ta wolność z XVIII wieku, Spowodowała kult ekscentryzmu, tak naprawdę dość uświadomiony, ponieważ w Anglii już od XIX wieku ukazywało się dziesiątki książek podobnych do tej, książek, które pokazywały, jacy my jesteśmy ekscentryczni. I ten szacunek dla ekscentryzmu powodował, że szanowano bardzo różnych ludzi, bardzo różnych świrów, ale także świrów, którzy byli wynalazcami. I jest taka zasada, jak gdyby, którą Anglicy bardzo dawno odkryli, że człowiek, który jest kompletnie niekonwencjonalny, który przychodzi z szalonymi pomysłami, on ma 10 szalonych pomysłów, ale ten 11. pomysł nie jest szalony. I ten 11. pomysł jest genialny. Cywilizacja się nie rozwija na tej zasadzie, jak, nie wiem, ugniatanie masła w jakiejś tam kadzi, że jak gdyby ile to kilogramów. Cywilizacja się odbywa skokami, rozwija się tak naprawdę na zasadzie fajnych, fajnych pomysłów.
Mówisz
I Anglicy tak zrozumieli, że to jest pragmatyczne. Szacunek dla świra jest pragmatyczny. To jest pomysł angielski.
o tym z taką pasją. Ile ty tam lat spędziłeś?
11.
11 lat i na pewno poznałeś właśnie takich ekscentryków, świrów, przecież ta tradycja dalej trwa.
Poznałem, znaczy chodziłem wśród tej kultury, poruszałem się także wśród,
Najbardziej kolorowa postać?
nie wiem, no najbardziej kolorowa postać to chyba pewien diuk z północy Anglii, który postanowił takim odludkiem, że postanowił ukryć się pod ziemią, a jednocześnie był człowiekiem widzącym i rozumiejącym nędzę otaczającą go, więc postanowił te dwie rzeczy połączyć, więc wynajął całą okolicę w zasadzie do budowania podziemnych tuneli, w których on się ukrywał. Jego pasją było po nic, znaczy budował sale balowe, budował sale do bilarda, zbudował też bardzo pragmatycznym celu długi tunel, który prowadził prawie do stacji, bo on tym tunelem jechał prawie na stację, tam wyjeżdżał swoim powozem, bardzo zasłonięty, był jak gdyby tak, żeby nikt go nie widział, dojeżdżał na stację i tam w pierwowzorze czegoś, co dzisiaj robią bogaci ludzie z Anglii, wjeżdżają samochodami, jadą tunelem, jak gdyby tak po to, żeby nie bujać się i żeby mieć własny samochód we Francji na wakacjach, które Anglicy uwielbiają.
Po nic. Na lawetę.
Więc jak gdyby wtedy jechał zamkniętym powozem pociągiem do Londynu, ale ten tunel służył temu, żeby gawieć jak gdyby nie widziała go w ogóle, żeby, no, też tak naprawdę niczemu nie służył, ale jego jak gdyby poczucie mizantropii było tak głębokie, że mieszkał w jednym pokoju w tym pałacu, kazał sobie komunikować się służbie i ludziom kartkami przez dziurkę w drzwiach. Natomiast no, to był człowiek, który był zupełnie, zupełnie niezwykły i no cóż, tych ludzi jest tu mnóstwo. Ja szczerze mówiąc, jest ich takie mnóstwo, że ja pozapominałem część rzeczy, o których pisałem, bo po prostu.
No więc w zasadzie co rozkładówka, to skądś ty ich wytrzasnął? Czy oni się reklamują?
Czy oni są znani we własnej okolicy, czy to są w zasadzie takie sztandary narodowe?
Znaczy, niektórzy z tych ekscentryków, tak jak Churchill i ekscentrycy, są uwielbiani. Niektórzy z tych ekscentryków są.
I królowa Wiktoria.
Tak, no znaczy to niezwykła postać. Wydawałoby się, że to jest taka zapięta dama pod szyję, która nigdy.
No właśnie, ze zdjęć wynika, że jest strasznie kostyczna, potężna, malutka, ale kostyczna. I taka ta epoka miałaby też być.
Tak, no to tu jest cały wątek seksualny, który czytelnicy bardzo lubią, ja również lubię. To znaczy królowa była no może nie nimfomanką, ale wielką wielbicielką seksu. Ze swoim mężem Albertem uprawiała seks parę razy dziennie, także w środku dnia, ponieważ mieli bardzo wiele dzieci, które potrafiły się zaplątać do komnaty. To mieli gadżet równoznaczny iPhone'owi 7 ówczesny, czyli przycisk przy łóżku, który elektrycznie zamykał zamek w drzwiach.
Fenomenalne.
To było bardzo potrzebne.
Rodzice wiedzą, jakie to jest bardzo potrzebne. Tak.
Tak, to było bardzo potrzebne im. Ona miała romans bardzo podobny jak Diana z nauczycielem jazdy konnej, bo to był jedyny człowiek, do którego dopuścili ją rodzice i zakochała się i miała romans, który jeszcze przed małżeństwem z Albertem, o czym mało kto wie. Potem miała bardzo zażyłe przyjaźnie z dwoma premierami brytyjskimi. Miała, chyba to trzeba uznać, romans wprost powiedzieć z Brownem, ze swoim szkockim służącym. Miała bardzo zażyłą przyjaźń z bardzo młodym człowiekiem, Hindusem, który był na dworze. Kary była.
Społeczeństwo o tym wiedziało?
Pewnie część ludzi wiedziała o tym, na pewno o Brownie wiedziała, bo czasami złośliwie, jak gdzieś się pojawiała królowa, to wołano na nią pani Brown, więc jak najwyraźniej wiedziano, wiedzieli o tym.
Musiała to słyszeć.
O służącym indyjskim mniej ludzi wiedziało, ale część ludzi na pewno wiedziała. To był człowiek, który miał 20 parę lat, miał żonę, którą przywiózł z Indii. Natomiast to był człowiek, który robił fenomenalną karierę, uczył <laughs> nie Elżbietę, tylko Wiktorię hindi. Znaczy, jego ślad wszelki po nim zaginął, ponieważ syn królowej, Edward VII, no nienawidził tej kariery dwudziestoparoletniego takiego szczyla, który i do tego jeszcze, powiedzmy sobie, nieczystego rasowo, jak to się wtedy określało. I natychmiast po śmierci królowej, mimo że ona sobie życzyła, żeby ten Hindus dalej został, i to był zresztą muzułmanin, żeby on został Hindus w sensie z Indii, natomiast to był muzułmanin. I wszelkie jego portrety, wszystko jak gdyby spalono, ukryto. Natomiast to nie był rok, dwa, to było dobrych parę lat wielkiej kariery i to było otwarcie na świat właśnie brytyjskie.
Mhm. Ale zobacz, właśnie, otwarcie. Zacząłeś od tego pierwszego Brexitu.
Na koniec proszę cię, spróbuj zinterpretować, jak w takim razie naród ekscentryków mógł wymyśleć Brexit ten dzisiejszy. Zamknięcie się to jest naprawdę jakaś stagnacja. Znaczy coś się dzieje z tymi wariatami niedobrego.
Znaczy tak, po pierwsze trzeba powiedzieć, że co jak gdyby warstwą tej książki drugą, tą poważniejszą warstwą, wcale, wcale dla mnie nie bardziej ukochaną, ale równie ukochaną jak ta warstwa anegdotyczna, jest próba zarysowania losów Anglików, trochę tak jak losów człowieka. Każdy człowiek w swoim życiu ma momenty, kiedy ma wielki sukces i bardzo często ten wielki sukces owocuje, prowadzi do jakichś bardzo głupich decyzji i prowadzi do klęski.
Czy chcesz powiedzieć, że to społeczeństwo się tak starzeje po prostu?
Znaczy, chcę powiedzieć, że Brytyjczycy są skłonni do szaleństw, że chcę powiedzieć, że oni przez to, że rządzili 1/5 świata, do tej pory mają poczucie własnego geniuszu, własnej lepszości, własnej dominacji nad światem, tego, że są lepsi.
A i czy to im coś przesłoniło teraz?
Znaczy to im przesłania zdrowy rachunek ekonomiczny. To im zalewa, jak gdyby ta woda sodowa uderza im do głowy. I to ona im ciągle uderza, bo musimy zrozumieć, o czym mało ludzi wie, że w XIX wieku byli nacjonaliści brytyjscy, którzy tak jak pułkownik Siptrop uważali i pisali o tym, że trzeba 99 obcokrajowców, żeby stworzyć jednego porządnego Anglika, że Pan Bóg jest Anglikiem. Jeszcze wcześniej niż XIX wiek oni podbijając świat mieli wrażenie, że są narodem wybranym. To nie Polacy są narodem wybranym, Brytyjczycy czy Anglicy wcześniej mówili, że są narodem wybranym. I z tego jak gdyby narodziło się poczucie, oni nie byli wcale skromni, oni mieli wrażenie dominacji nad światem. Z tego narodziła się ich największa klęska, o czym mało kto wie, pierwsza wojna światowa. Oni zamiast czekać, aż Niemcy podbiją cały kontynent i zbroić się, szykować się do zbrojnego pokoju z Niemcami, jak tudzież do jakiegoś uporządkowania spraw w Europie, bo ówczesny cesarz niemiecki nie był Hitlerem, tam była bardzo silna socjaldemokracja, tak naprawdę z czasem zapewne historia.
Włączyli się w konflikt.
Włączyli się w konflikt, bo oni mieli wrażenie, że oni mają karabiny maszynowe, którymi siekają Zulusów, że oni tak samo posiekają Niemców, tylko że Niemcy mieli równie dobre karabiny maszynowe.
I pierwszego dnia ginie 60 tysięcy Brytyjczyków.
I jak gdyby tak, i doszło do rzezi, ale ta rzeź, mało kto znowu o tym wie.
I doszło do rzezi, kompletnej rzezi.
Malutkie rzeczy czasami rozstrzygają historię. Kto szedł na front przez pierwsze półtora roku I wojny światowej z Wielkiej Brytanii?
Arystokracja?
Nie, no nie arystokracja. Arystokracja w bardzo dużym stopniu, ale kto szedł? Szedł ten, kto chciał. Szli ochotnicy.
Ochotnicy.
Ci ludzie, którzy byli tak wielkimi patriotami, no to słowo się strasznie wyświechtało, szczególnie w tej chwili w Polsce ono brzmi fatalnie, ale jak gdyby bycie patriotą to jest bycie patriotą. Jak gdyby idę, żegnam się z żoną, żegnam się z dziećmi, żeby walczyć za Europę, za własny kraj, bo wtedy Niemcy dopuszczali się strasznych zbrodni w Belgii, to była taka walka trochę przeciwko Hunom, przeciwko barbarzyńcom.
I w tym momencie Anglicy się wpuścili w potworny kanał, wykrwawili się tak, że w zasadzie w tej chwili pomniki II wojny światowej to są w 10% miejscowości brytyjskich, a w 90%.
Czyli tu może leżeć początek tych kłopotów.
Tak, ale teraz co się stało w 2014 roku? Wielka fosa Tower londyńskiej, wielka fosa usiana czerwonymi makami. O co chodzi? To jest instalacja plastyczna, która ma pokazać, każdy taki mak to jest jeden żołnierz, który jest jedna ofiara pierwszej wojny, ofiara brytyjska.
Jedna ofiara. A to jest morze, morze.
I to jest całe morze. I przychodzą ludzie i spodziewają się tysięcy gości. Nie, przychodzą dziesiątki tysięcy, potem setki tysięcy. Tam przychodzi chyba 2 miliony ludzi. I ja wtedy jak gdyby rozumiałem to i rozumiało to wielu ludzi, bo nie tylko ja, i mówiło, coś się dzieje, coś się dzieje z brytyjską psychę. Oni sobie przypomnieli tą pierwszą wojnę światową. Co się działo wtedy w Europie? Wtedy Europa miała problemy z euro. Wyglądało na to, że Brytyjczycy będą musieli dokładać kupę kasy do tego, żeby ratować Grecję. Działy się na kontynencie rzeczy, które znowu wymagały ofiary brytyjskiej. I wtedy, jak gdyby oni sobie przypomnieli, zaraz, hop, hola hop, nie będziemy płacić za kontynent, nie będziemy płacić znowu za Europę. I ta rocznica I wojny światowej bardzo przyczyniła się do Brexitu. I to jest taka mała, jak gdyby taka mała tajemnica, ale tak naprawdę co się stało? Oni ciągle jak teraz tak, pierwsza wojna światowa spowodowała, uderzyła w imperium. Oni tak naprawdę stracili imperium po pierwszej wojnie światowej. Oni się tak, jak gdyby, żeby wygrać pierwszej wojnie światowej, się tak wytężyli, że oni już zaczęli podkopywać swoje imperium. Ono zaczęło się powoli, powoli, powoli kruszyć. Od tego momentu było wiadomo, że to imperium nie przetrwa. Teraz tak, co się dzieje, bo to jest cały ciąg logiczny. Jak gdyby tak, oni w tym momencie zaczynają tracić imperium. I co się dzieje z człowiekiem, który był bardzo mądry i miał cały świat i potem popełnił jakiś głupi błąd? On ciągle do tego wraca, on ciągle to przeżywa. Dlaczego? Co ja powinienem był zrobić? Co ja zrobiłem? Dlaczego? Ale może ja jestem dalej, dalej świetny. No i dalej jesteś świetny, Angliku, bo dalej wymyślasz popkulturę, dalej wymyślasz jak gdyby dużą część świata, dalej jesteś unikalnym miejscem, w którym jak się leci, jak gdyby i ląduje w Londynie, jak się już tam chodzi, to ma się wrażenie, że jest się w zupełnie innym świecie niż Europa. I teraz co się dzieje? Oni potem jak gdyby cały czas wymyślają sobie swoją rolę. Oni nie mogą się pożegnać z tym imperium. Oni chcą być inni, oni chcą jakoś tam wrócić. Nie mogą odbudować imperium, nie mogą wrócić, ale mogą powiedzieć Europie bye bye, mogą się pożegnać, mogą zrobić Brexit, mogą znowu się zamknąć, mogą znowu być Sinn Féin, mogą znowu być sami dla siebie, mogą sami się odizolować i w tym momencie mogą poczuć, uff, teraz pokażemy, jacy jesteśmy genialni. Ja myślę, że z tego będzie wielki balon, który się przekłuje i ekonomia sprawi, że za 10 lat znowu będą pukać do Europy.
Znaczy, może i dobrze, bo wtedy powstanie druga część tej no, fenomenalnej książki.
Ale to jest moje zdanie.
No wszystko na tak niewielkiej ilości stron w takiej pigułce.
Bardzo mi miło.
Chapeau bas, brawo.
Dzięki wielkie.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję.